Wszystkim, witajcie na moim kanale. Jeśli jeszcze się nie znamy, to ja jestem Ania i opowiadam tutaj o świadomej pielęgnacji, która pomoże Ci cieszyć się zdrową i piękną skórą. Dzisiaj chciałabym sobie trochę porozmawiać o zakupach kosmetycznych konkretnie. I ja większość produktów staram się kupować polskich marek, polskiej produkcji, jednak czasem i coś zagranicznego wpadnie mi w oko i mam kilka takich stron, na których zdarza mi się co jakiś czas zamawiać. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć Wam o jednej z nich. Jest to amerykańska strona iHerb, gdzie zdarzyło mi się już złożyć kilka zamówień i chciałabym Wam powiedzieć właśnie, dlaczego warto tam zamawiać, jakie produkty można tam znaleźć, jak wygląda też cały proces zamówienia i przesyłki. I też także pokazać Wam, co ostatnio sobie kupiłam i właśnie dlaczego. A więc zapraszam Was na dawkę informacji o iHerb i o moich nowych produktach. iHerb jest stroną amerykańską, która zbiera różne marki z całego świata, nie tylko marki amerykańskie. Znajdziemy tam mnóstwo marek różnych takich międzynarodowych i można tam kupić głównie kosmetyki, ale także suplementy diety, na przykład marek jak Now czy Jarrow. I ja właśnie zaczęłam swoją przygodę z tą stroną od suplementów. To akurat koleżanka, która zamawia tam suplementy, poleciła mi tą stronę, a ja po prostu rozejrzałam się tam nieco bardziej, znalazłam też trochę fajnych marek kosmetycznych. No i tak to poszło, zaczęły się te zakupy. Jeżeli chodzi też o same suplementy, to one są przeważnie w bardzo fajnych cenach, w cenach dużo lepszych niż w Polsce. Można tam kupić nie tylko witaminy, ale też bardzo ciekawe różne zioła, które u nas są dość drogie. Zdarza mi się więc zamówić sobie tam jakieś witaminy czy innego rodzaju suplementy, ale głównie szukam tam kosmetyków, które nie są dostępne do kupienia w Polsce czy w Europie. Jest kilka takich marek. I to, co podoba mi się na tej stronie, pierwsza rzecz jest taka, że przy każdym produkcie na jego stronie produktowej mamy zawsze podaną taką szczegółową informację. Zawsze mamy skład tego produktu, mamy opisane także, jaką dana partia produktu ma datę ważności, więc też nie musimy się obawiać, bo czasami zdarza się tak w niektórych sklepach, że dostajemy kosmetyk, który ma na przykład bardzo krótką datę, a takiej informacji nie było. Więc tutaj na pewno zawsze jest po prostu wymienione, że dana partia na przykład jest ważna do końca czy obecnego roku, czy przyszłego, czy nawet jeszcze dłużej. Te daty są często bardzo, bardzo długie, co też akurat zauważyłam w przypadku tych często amerykańskich marek, że na przykład ich PAO, czyli ten słoiczek, który można znaleźć na opakowaniu, czyli to jest ta informacja, ile danego produktu po otwarciu można używać, też jest bardzo długie, nawet w takich ładnych, powiedzmy, w miarę naturalnych składach i to bywa i 12, 18 miesięcy, więc jak na takie składy bardziej naturalne, gdzie tych konserwantów nie ma aż tak dużo, to jest naprawdę bardzo długo. Więc te wszystkie informacje mamy na takiej stronie, czyli i ten skład, i te daty.
Ale to jeszcze nie wszystko, bo bardzo podoba mi się też tam taka sekcja z recenzjami. I w tych recenzjach mamy i ocenę taką punktową, i opisową i często ludzie rzeczywiście się tam mocno starają. Jest sporo tych recenzji takich mocno opisowych. Możemy dowiedzieć się na przykład, jeżeli to jest kosmetyk, czy jaki ma kolor, zapach, konsystencję, jak się komuś sprawdził, zależnie jaką ta osoba ma skórę czy preferencje, więc tam jest taki miks tych recenzji, więc zobaczymy to z punktu widzenia i osób, którym się bardzo kosmetyk spodobał, i takich, których on się nie sprawdził, więc mamy tutaj takie dwie strony monety. Ale do tego jeszcze jedna fajna rzecz, że niektórzy wrzucają tam także zdjęcia, więc od razu też widzimy, jak ten kosmetyk po otwarciu wygląda, czy to jest gęste, czy niektórzy też piszą, czy na przykład coś dziwnego po drodze się z nim nie stało, opisują swoje zamówienia, więc też uważam za dość cenne informacje. I na polskich stronach oczywiście zdarzają się takie sekcje z komentarzami, ale przeważnie one nie są tak bardzo rozbudowane jak tutaj ta strona, na której jednak dość dużo osób kupuje i mamy bardzo, bardzo dużo opinii, ich potrafi być kilkaset czy nawet czasem w tysiącach, jeżeli to jest taki bardzo popularny produkt. Kiedy już wrzuci się do koszyka wszystkie te produkty, które chce się kupić, no to oczywiście trzeba zapłacić. I tutaj akurat jedyną opcją płatności, jaką przynajmniej ja widziałam dostępną, będąc w Polsce, zakładam, że w innych krajach prawdopodobnie też jest tak samo, jest opcja płatności tylko kartą, więc musimy podać nasz numer karty wraz z tym naszym kodem, który pozwala nam na taką płatność. Niektóre banki mają coś takiego, że żeby zatwierdzić płatność wykonaną kartą, że żeby rzeczywiście potwierdzić, że to my płacimy, a nie ktoś na przykład ukradł nam tą kartę, to dostajemy w aplikacji mobilnej czy na przykład na telefon wiadomość, w której musimy potwierdzić, że rzeczywiście chcemy taki przelew wykonać. Niestety nie w każdym banku to jest i też nie w każdym banku działa to na przelewy zagraniczne. Na pewno działa to na polskie, na zagraniczne bywa różne, więc to też trzeba sprawdzić w swoim banku, czy coś takiego macie, jeżeli obawiacie się płatności kartą. Ja tutaj akurat w tym sklepie nie miałam nigdy żadnych problemów. Niestety jednak kiedyś na takiej stronie z kursami online ktoś rzeczywiście ukradł mi dane karty i użył jej, żeby zapłacić za swój kurs. Więc to bywa różnie i tutaj byłabym bardzo ostrożna i na pewno nie zapisywała tych danych właśnie tej karty i też sprawdziła, czy przypadkiem Wasza przeglądarka ich nie zapisuje, bo tak akurat stało się w moim przypadku, a ja nie miałam tego świadomości. Jeśli chodzi natomiast o wysyłkę, to mamy tutaj różne opcje i zależnie od wysokości zamówienia może być ona darmowa, może być też płatna, to bywa różnie, trzeba czasami sobie po prostu sprawdzić w koszyku, jak to wygląda. Czasami na przykład wystarczy dorzucić coś dosłownie za grosze i wtedy okazuje się, że ta przesyłka jest darmowa.
Jeżeli chodzi też o opcję przesyłki, możemy sobie na przykład wybrać kuriera DHL, co jest nieco droższe. Możemy też posłużyć się taką najtańszą przesyłką, gdzie ona będzie wykonywana naszą pocztą, ale ja radziłabym tutaj użyć InPosta. InPosta dlatego, że od razu przy tej opcji mamy możliwość z góry opłacenia wszystkich takich dodatkowych opłat, jak na przykład cło. Bo niestety przy zamówieniach ze Stanów zostaje nam naliczone cło, to jest około 20% i lepiej zapłacić to z góry, kiedy wiemy, ile całe zamówienie będzie wynosiło, niż później mieć niespodziankę, że dostajemy z poczty czy z kuriera jakieś powiadomienie, że musimy coś dopłacić. Mojej koleżance zdarzyło się też tak, że musiała na przykład jakieś dokumenty najpierw przetłumaczyć, potem coś opłacać, potem jeździć gdzieś coś odbierać, więc to może wyjść całkiem sporo zabawy. Zdarzało się też innym koleżankom tak, że nie musiały płacić nic, ale wydaje mi się jednak, że te opłaty są już coraz częstsze i też dlatego weszła ta opcja z InPostem, żeby od razu zapłacić to z góry i właśnie ja to uważam za najlepszą opcję, bo po prostu załatwiamy wszystko raz, a dobrze i też od razu wiemy, czy rzeczywiście opłaca nam się to zamówienie robić, bo może nam się wydawać, że na przykład zamawiając tam jakieś suplementy będzie dużo taniej, a kiedy doliczą nam te cła, no to może już wcale niekoniecznie. No i też oczywiście mamy tutaj zawsze opcję śledzić taką przesyłkę, kiedy ona wyjeżdża, jak jest w drodze, więc w każdym momencie też wiemy, gdzie ta przesyłka jest. I nie zdarzyło mi się, żeby coś zginęło, tylko czasami po prostu idzie to nieco dłużej. To też zależy od sytuacji, na przykład teraz, jak ostatnio jest ta pandemia, no to oczywiście to może nieco dłużej trwać, jeżeli ktoś w takim czasie robi zakupy. Żeby też nie być gołosłowną, że rzeczywiście są tam jakieś fajne produkty, to chcę Wam pokazać kilka kosmetyków, które sama tam kupiłam. I takim pierwszym z nich jest tusz, nie wiem, czy to będzie widać, to jest Pacifica. On się nazywa Stellar Gaze i to jest na ten moment mój ulubiony tusz. On jest po prostu świetny i naprawdę żałuję, że po zużyciu tego opakowania i przy ostatnim zamówieniu nie zamówiłam kolejnego, no ale zdążyłam sobie zamówić paczkę z Naturissimo, która w tej kwarantannie do mnie nie przyszła, gdzieś zaginęła, no i teraz mam, a właściwie nie mam. I dlaczego ten tusz jest taki świetny? On robi wszystko, pogrubia, wydłuża, rozdziela rzęsy, a przy tym w ogóle się nie maże i nie osypuje. Dla mnie to jest naprawdę ewenement, bo w każdym innym tuszu coś jest nie tak i jedyna właściwie rzecz, która mi tutaj trochę nie pasuje, to jest taka duża szczoteczka. Ja mam małą twarz, małe oczy, więc to może być czasem trochę problem, ale ogólnie tusz jest świetny i nawet nie kosztuje fortuny, bo coś około 50 zł, czyli tak jeszcze całkiem przyzwoicie.
Druga rzecz, którą sobie zamówiłam, to jest taki żel aloesowy, a właściwie spray aloesowy. Ja już miałam też z iHerba żel marki Mill Creek. Oni ogólnie mają dużo fajnych takich właśnie produktów bazujących na samym praktycznie aloesie, 90 parę procent. I też zostawiam Wam link w opisie do bloga, gdzie zrobiłam przegląd takich produktów aloesowych i tam jest sporo też produktów z iHerb. Na przykład jeszcze marki Babo czy Badger mają takie, sporo tego rzeczywiście tam jest. I tutaj wzięłam tym razem sobie taki spray. I tutaj mam właściwie tylko sok aloesowy i konserwant naturalny, którym jest ferment z rzodkwi, mający też właściwości takie nawilżające. Więc to naprawdę skład jest super. I ja będę sobie tego używać na skórę, na przykład przy poparzeniach słonecznych. No mam nadzieję, że nic takiego mi się nie zdarzy, jak będę nakładać filtry, ale nigdy nie można mieć pewności. No też można go sobie użyć na jakieś ugryzienia komarów. Czy ja bardzo też często używam aloesu jako podkład do olejowania na włosy. Kolejny produkt, jaki tam sobie wybrałam, to jest marka Mad Hippie. I na początek wzięłam sobie krem pod oczy, który jest mega, mega bogaty. Ogólnie ta marka ma bardzo fajne, takie bogate składy, pełne różnego rodzaju witamin, peptydów. Naprawdę tam jest właściwie wszystko, co sobie można wymyślić. I ja ten krem właśnie wzięłam dlatego tak na początek, no ogólnie mam ostatnio szczęście do kremów pod oczy i bardzo dużo mi się sprawdza z takimi ciekawymi składami. Też miałam trochę nadzieję, że będzie taki w tym przypadku. I ja go wzięłam dlatego, że on ma tutaj między innymi rozjaśniającą witaminę C, ma niacynamid, który wzmacnia tą skórę pod oczami. On też wzmaga produkcję ceramidów, ale też jest od razu ceramid i jest tutaj, uwaga, aż raz, dwa, trzy, są aż trzy rodzaje peptydów, które mają takie bardzo szerokie spektrum działania i nawilżające, i takie redukujące cienie, i jakąś opuchliznę, i wygładzające zmarszczki, więc naprawdę to jest super bogaty skład. Myślę, że może być bardzo fajny. A jeżeli chodzi o ceny, one też nie są jakieś takie super wygórowane. Oczywiście no, to nie są jakieś najtańsze produkty, ale ceny nie są też jakieś super wysokie. I za taki krem zapłaciłam około 80 zł, więc wydaje mi się, że całkiem przyzwoicie za takie bogactwo składu. I jeżeli chodzi o inne produkty z ich linii, mają też jakieś serum, krem, żel, takie wszystkie podstawowe rzeczy, które można sobie użyć do pielęgnacji twarzy. Te wszystkie ceny też wahają się w takich okolicach i też są to bardzo takie bogate składy i raczej naturalne. Jako kolejny produkt wybrałam sobie serum z witaminą C. To jest marka Giovanni. Tutaj mam 47 ml za, uwaga, około 30 zł, więc to jest olbrzymia buteleczka. I tutaj mamy bardzo stabilną formę witaminy C, która na pewno też jest bardzo skuteczna, co wynika z różnego rodzaju badań. Ona rozjaśnia przebarwienia, pobudza syntezę kolagenu i oprócz tego mamy też tutaj trochę jakichś ekstraktów, jest trochę nawilżaczy.
I ja uznałam, że za taką cenę, no to muszę koniecznie jej spróbować tego serum. I dodatkowo to mamy w szkle. Jak widzicie, ta buteleczka jest całkiem ładna. I wzięłam jeszcze drugą buteleczkę, którą sprezentuję swojej mamie bądź teściowej. Jeszcze nie wiem, kto dostanie, bo zaraz pokażę Wam drugi produkt, który też będzie dla jednej z nich w takim małym upominku. No i tym produktem prawdopodobnie będzie właśnie ten krem. To jest marka Petal Fresh. Ta marka jest znana w Polsce, można ją kupić w Rossmannach, ale tam są produkty tylko do włosów, natomiast do twarzy i ciała jeszcze nic nie widziałam w Polsce. Czy oczywiście może gdzieś coś jest, tylko ja po prostu nie zauważyłam. Jeżeli wiecie, gdzie coś takiego kupić, to dajcie znać. I to jest seria typowa taka Botanicals i ona ma ładne składy, chociaż też nie wszystkie. Ja już z tej serii miałam maseczkę glinkową z awokado i bodajże zieloną herbatą, też w takiej wielkiej pojemności. Ona była bardzo fajna. Oni mają w tej linii na przykład też takie delikatne owsiane myjadło do skóry, no ale niestety też już tego nie widziałam, więc tym razem zamówiłam sobie właśnie po pierwsze ten krem przeciwzmarszczkowy. On też jest bardzo bogaty w ekstrakty, w jakieś nawilżacze. I co ważne, te 200 ml kosztuje niecałe 30 zł. I kupiłam dwa opakowania właśnie tego kremu i wymyśliłam, że ja będę sobie go używać do ciała, ale dam drugie opakowanie też właśnie mamie lub teściowej z taką bardziej suchą skórą, jako taki dodatkowy po prostu krem nawilżająco przeciwzmarszczkowy, żeby sobie poużywały. I drugi produkt, który też kupiłam z tej marki, to też ponownie jest tutaj 200 ml i też około 20 paru złotych, czyli to jest po prostu tak tanio za takiej wielkości produkty. I to jest taki skrab do twarzy, on bazuje na łupinach orzechów. On może być dość mocny, ja na pewno nie będę tego używać do twarzy. Ja kupiłam go z myślą o moim mężu z taką tłustą, grubą, odporną skórą, ale jeżeli okaże się, że będzie dla niego za mocny, to ja po prostu zużyję go też do ciała, podobnie jak tamten krem, bo wydaje mi się, że za te ceny naprawdę no, musiałam po prostu wypróbować te kosmetyki i ta maseczka i to myjadło, o którym mówiłam, też właśnie są w takich cenach, czyli za produkty, które są tak bogate składowo i tak te składy są ładne. A jeszcze tutaj jedna rzecz, one mają bardzo długi okres przydatności, bo po otwarciu można ich używać, uwaga, aż 3 lata. Więc no, nie mogłam nie wziąć. Będę próbować i też za jakiś czas na pewno dam Wam znać, jak mi się to wszystko sprawdziło. I jeszcze dwa ostatnie produkty, które tam kupiłam. Pierwszy z nich to jest taka maska złuszczająca enzymatyczna. Tutaj jest ekstrakt z papai, z ananasa i są też proteazy, które działają złuszczająco, jest też trochę ekstraktów. I za takie opakowanie, tu jest 85 ml, zapłaciłam jakieś 40 zł. Też bardzo mi się spodobały opinie, bo to ma tak dość przyjemnie pachnieć.
i działać skutecznie. I tutaj widzę, że no są dwa składniki takie zapachowe, no ale może to też nie będzie tragedii przy mojej wrażliwej skórze. Ja ogólnie wolę właśnie takie złuszczanie enzymatyczne, takie mechaniczne zupełnie mi nie służy, bo szczególnie moje policzki są bardzo wrażliwe i jednak unikam takich rzeczy. Inne produkty tej marki bywają różne składowo, niektóre są bardzo ciekawe, niektóre mają trochę takich składników, przez które ja nie chciałabym ich kupić. Czy ten też nie jest idealny tak naturalnie. Tutaj na przykład jest też polisorbat czy fenoksyetanol, których niektórzy unikają. No ale ja uznałam, że dam jej szansę, bo to wygląda naprawdę tak dość ciekawie. Ale jeżeli Wam coś takiego przeszkadza, to prawdopodobnie to też nie jest marka dla Was. I ostatni produkt, jaki sobie zamówiłam, to jest krem marki Azelique i ja bardzo, bardzo długo chodziłam wokoło produktów tej marki, bo one też mają tutaj mega ciekawe składy. Mi się tutaj w nim bardzo podoba zawartość azeloglicyny, którą ja uwielbiam i możecie więcej o jej właściwościach posłuchać w filmie, gdzie recenzuję kosmetyki marki Ana Cosmetics. Tam sporo całkiem mówię, jak ta azeloglicyna działa. Mamy tutaj też dużo innych ciekawych składników. Mamy nawilżacze, mamy też sporo antyoksydantów, na przykład jak koenzym Q10 czy też resveratrol, ale także mamy, tutaj jeszcze muszę sobie zerknąć, a jest też kofeina pobudzająca mikrokrążenie i są też peptydy, które są tutaj w takim działaniu pobudzającym syntezę kolagenu, ale też takie peptydy, które hamują neuroprzekaźniki i które powinny przez to też wygładzać nieco zmarszczki mimiczne. Więc ten skład jest też bardzo bogaty, bardzo ciekawy. Ja sobie pewnie będę go stosować dopiero może jesienią albo może jeszcze później. Po prostu chciałam zrobić takie jedno większe zamówienie raz a dobrze, powiedzmy tam raz na rok i nie dokupować ciągle tych kosmetyków, które miałyby iść aż z zagranicy. No a na jesieni właśnie planuję sobie też używać retinolu, więc pewnie jednak będę musiała przesunąć ten krem, bo nie chcę też włączać wtedy w tą pielęgnację aż tak dużo substancji aktywnych. Jeśli jeszcze chodzi o ten krem, to tylko tutaj powiem, że zapłaciłam za 50 ml coś około 80 zł, co wydaje mi się naprawdę przyzwoitą ceną, jak za kolejny raz bardzo fajny skład. Ta marka ma takie dość bogate składy, chociaż nie zawsze naturalne i jeżeli komuś zależy, żeby właśnie takie były, na przykład jak podobnie w przypadku tej Alba, no to tutaj trzeba zawsze tego pilnować, ale ogólnie ich kosmetyki są dość ciekawe, mają produkty z witaminami, z retinolem, z antyoksydantami, więc też myślę, że warto sobie zwrócić na nie uwagę. I jeszcze trochę takich innych rzeczy, które wydają mi się ciekawe. Mają oni całkiem dużo kremów z filtrami.
I sporo z tych kremów ja umieściłam w swoim przeglądzie kosmetyków właśnie z filtrami SPF. Zostawiam Wam link do bloga tutaj w opisie. To na przykład są marki Goddess Garden, czy Babo, czy Badger. Tam tych marek jest sporo, tych produktów, więc też powinniście sobie coś ciekawego być w stanie znaleźć. Natomiast jeśli chodzi już o same takie dodatkowe marki, to na przykład mnie bardzo ciekawi Andalou Naturals. Oni też mają ładne składowo i ciekawe filtry barwione. Mają też takie konkretne linie dostosowane pod potrzebę jakichś konkretnych cer, na przykład oparte o jakieś fermentowane składniki, co też uważam za bardzo ciekawe. Kolejna taka marka to jest Derma E. Oni mają też bardzo ciekawe składowo produkty pełne witamin, peptydów, antyoksydantów. Mają też na przykład bardzo ciekawy filtr w pudrze. I tego można sobie użyć na przykład jako taka reaplikacja na makijaż, czy na przykład przed wyjściem z biura, czy po prostu jako taki dodatek, więc to też jest bardzo fajna opcja. I też cenowo są tacy dość przyzwoici. Te kosmetyki to są tak w granicach do około 100 zł, więc wydaje mi się, że całkiem spoko. I ostatnio wpadła mi jeszcze jedna marka w oko i to jest marka Life Flow. I oni mają dość proste kosmetyki, na przykład jakieś oliwy magnezowe, ale mają też kosmetyki z retinolem 1%, ładne składowo i tam właśnie mają w tej serii i krem, i serum. I myślę, że za jakiś czas zwrócę sobie na nie uwagę, już po tym jak moja skóra będzie nieco bardziej przyzwyczajona do tego retinolu i przejdę już przez niższe stężenia, ale myślę, że to dopiero będzie za parę lat. Jak widzicie, uważam, że zakupy na iHerb są całkiem przyjemne, dość łatwe. No akurat podawanie może tego numeru karty jest takie niezbyt bezpieczne tutaj do końca, ale to też można jakoś obejść, pamiętając o tym, żeby jej tam nie zapisywać. No to cło to też nie jest najprzyjemniejsza rzecz na świecie, ale jest tam sporo marek, które warto jednak sobie kupić, wypróbować, czy na przykład właśnie te suplementy, które są często dużo, dużo tańsze. Więc ja na pewno jeszcze będę sobie do tej strony wracać i zamawiać kolejne produkty. Właściwie nawet mam listę taką produktową, co chciałabym jeszcze sobie od nich kupić. A Wy tymczasem dajcie mi znać, czy coś z tych kosmetyków, które Wam pokazałam, czy może z tych marek, o których Wam opowiedziałam, Was jakoś najbardziej ciekawi, a może sami już coś zamawialiście z tej strony, może na coś warto zwrócić uwagę, może coś powinnam sobie koniecznie kupić Waszym zdaniem i wypróbować. Dziękuję Wam już dzisiaj za oglądanie. Mam nadzieję, że dowiedziałyście się tutaj czegoś nowego, ciekawego, może rozwiałam jakieś Wasze obawy co do zakupów na tej stronie. Ja zapraszam Was jeszcze do subskrybowania kanału, możecie zostawić mi kciuka w górę, zawsze jest mi bardzo miło, kiedy jakoś reagujecie na moje treści, czy to komentujecie, czy właśnie jakoś tutaj dajecie znać, że rzeczywiście oglądacie i że Wam się podoba. A więc ja Wam tutaj też dziękuję za to oglądanie i widzimy się niedługo.